ADP wspiera mój rozwój poprzez zaangażowanie mnie w różne pomysły i nowe projekty, dzięki którym mogę się uczyć codziennie czegoś nowego i rozwijać swoją kreatywność.
Dzięki ADP mogę się szkolić poprzez szkolenia zewnętrzne albo wewnętrzne oraz mogę współpracować ze wspaniałymi współpracownikami, dzięki którym mogę się rozwijać.
Dzięki ADP mogłam rozwinąć skrzydła, zdobywać wiedzę wśród profesjonalistów. Dla mnie to zaszczyt, wdzięczność i uznanie.
ADP wspiera mój rozwój poprzez szkolenia, możliwość uczestnictwa w ciekawych projektach i daje sposobność kreowania rzeczywistości w obszarze HR.
Firma ADP aktywnie wspiera kreatywność oraz indywidualność każdego z nas, co pozwala na ciągły rozwój oraz satysfakcję z wykonywanej pracy.
Przede wszystkim przez elastyczność oraz uwzględnianie moich potrzeb i oczekiwań. Myślę, że takim bardzo dobrym przykładem wspierania mojego rozwoju osobistego było umożliwienie łączenia mi pracy z odbywaniem aplikacji radcowskiej. W mojej ocenie był to naprawdę bardzo dobry i kapitalny przykład na wspieranie mojego rozwoju osobistego.
ADP powierza mi zadania zgodne z moimi kompetencjami, natomiast też daje nowe, gdzie podczas obserwacji moich umiejętności, dotychczasowych doświadczeń powinnam sobie w nich poradzić, a także czegoś nowego nauczyć.
ADP wspiera mój rozwój poprzez szkolenia oraz uczestniczenie w ciekawych i rozwojowych projektach.
Poprzez współpracę z innymi działami, możliwość udziału w projektach, możliwość udziału w różnego typu akcjach i programach, gdzie wykorzystuję swoją kreatywność.
ADP wspiera mój rozwój głównie poprzez szkolenia.
ADP daje możliwość rozwoju poprzez szkolenia wewnętrzne i zewnętrzne. Te wewnętrzne są szczególnie ciekawe, bo wiem, że wtedy nasi profesjonaliści wewnętrzni dzielą się swoją wiedzą i pozwalają zrozumieć bardzo zawiłe sprawy, szczególnie te prawne.